Podobno rozwaliłam związek swojego przyjaciela, ale ja uważam, że to w ogóle nie była moja wina. Zacznijmy w ogóle od tego, że był to mój najlepszy przyjaciel. Byliśmy ze sobą zżyci wręcz jak rodzeństwo. Ja go traktowałam jak brata, on mnie jak siostrę. Logiczne, że mieliśmy mega dobry kontakt. I on w pewnym momencie znalazł sobie dziewczynę, która moim zdaniem była mega red flagiem, serio. Laska totalnie toksyczna. Nazwijmy tego mojego przyjaciela Tomek, a tą dziewczynę niech będzie Kaśka. Kaśka chciała mieć Tomka na wyłączność. Przyjaźniliśmy się od lat. No i to było logiczne, że on będzie mnie traktować tak priorytetowo. Że spotykałam się z Tomkiem częściej niż ona, to był fakt, ale my na tych spotkaniach totalnie nic nie robiliśmy, serio. W sensie rozmawialiśmy o tym jego związku, ja mu doradzałam, ja byłam jego w ogóle taką ciotką dobrą radą. Wiadomo, były tam jakieś niewinne ploteczki, obgadywanie jej, ale no offense. <laughs> Czasami u mnie spał, zostało na kilka dni, ale no to też nie powinien być powód do zazdrości, no bo czemu niby? Ja byłam tą jego przyjaciółką, o którą nie powinna się martwić w ogóle. Największa drama to była w ogóle wtedy, kiedy ja umówiłam się z Tomkiem na wakacje. Zawsze tak co roku jeździliśmy, to nasza tradycja taka.